Witam wszystkich. Dzisiaj Wam opowiem prawie po dwóch i ponad pół roku, co możecie osiągnąć dzięki autofagii. Oczywiście oprócz efektów zdrowotnych, bo myślę, że w przypadku R Z S, Z Z S K czy innych chorób autoimmunologicznych wyjście z tych chorób jest możliwe, ale może to potrwać nawet kilka lat. Ja stosuję, można powiedzieć, ten proces dwa razy w tygodniu, ponieważ nie chcę przyspieszać nic, co naturalnie się ma wydarzyć. Jak zaczynałem wszyscy, moją przygodę z autofagią, z postami trzydzieści sześć na dwanaście w maju dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, to myślałem tylko o tym, jak zatrzymać chorobę. Nie wierzyłem sam w teorię, że układ kostny może się sam zregenerować, dopóki się sam nie przekonałem, że to faktycznie jest możliwe, bo pierwszą teorią, która była moim punktem wyjściowym, była teoria, że organizm potrafi sam zjeść uszkodzoną część ze środka kości. Myślałem, że to jest opowieść naukowców z pogranicza już science fiction. Jak się okazało, po pięciu tygodniach ten proces się zaczął, więc jak wiecie, najpierw chciałem zatrzymać tą chorobę, później jak zaczęły się naprawiać stawy, dokładnie prawie cztery miesiące później zrobiłem pierwszą górską imprezę w życiu, o której się trochę wcześniej dowiedziałem, będąc na saunie. Wydawało mi się, że to niemożliwe, no pięćdziesiąt sześć kilometrów z limitem czasowym, no ale wystartowałem. Trochę po drodze zdarzyło mi się, że prawie umierałem na dwudziestym ósmym kilometrze. Później się na Przełęczy Salmopolskiej spamiętałem i tak skończyłem to z dużo młodszą dziewczyną, chyba o dziesiątej w sobotę, czyli dwie godziny przed upływem limitu. Jak się okazało, był to bardzo dobry wynik. Później była potrójna korona śnieżnicka, więc tu się zaczął etap, który dzisiaj, którego trudno mi nawet zrozumieć, nawet nie przypuszczałem, że tak się może stać. Po skończeniu tej potrójnej korony śnieżnickiej przyszedł rok dwa tysiące dwudziesty trzeci i już tak myślałem kiedyś o, że sto kilometrów to będzie taki wynik, można powiedzieć, mój końcowy rekord życiowy, który no jest, był już poza, można powiedzieć, moimi marzeniami. Jak zrobiłem setkę śnieżnicką, okazało się, że mam niedosyt. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zrobiłem, po, zrobiłem przejście dookoła Kotliny Jeleniogórskiej, te sto sześćdziesiąt trzy kilometry w czasie pięćdziesiąt dwie godziny piętnaście minut. Łącznie w ciągu trzech tygodni zrobiłem prawie trzysta pięćdziesiąt kilometrów na trzech imprezach, czternaście kilometrów przewyższeń, wszystkie ukończyłem.
I myślałem, że ten etap, można powiedzieć, zamyka już drogę, no bo ile można jeszcze myśleć, jeżeli się kończy sto sześćdziesiąt trzy kilometry. Wtedy pięćdziesiąt dwie godziny, dzisiaj bym to zrobił poniżej czterdziestu godzin. No i rok dwa tysiące dwudziesty czwarty no, był już rokiem, w którym cały czas płynąłem ze swoim umysłem, nie ograniczając się do żadnych produktów. Pamiętajcie, to nie jest tak, że weganie, wegetarianie, diety różne, że to każdemu pasuje. Każdy musi dostosować to do siebie, obserwując, czy buduje mięśnie, czy zwiększa wydolność, czy mu spada tętno. To nie jest tak, że ktoś powie, że jest weganinem i będzie ćwiczył intensywnie, się zbuduje. To trzeba sprawdzić. Ja dlatego jeszcze nie mówię, co dokładnie dzisiaj wprowadziłem, bo to już jest wybór mojego umysłu. Jak zrobiłem te parę imprez w tym roku na głodnego, te imprezy zakończyłem chodzić bez jedzenia siódmego września, to wtedy przyszedł mi pomysł, sam się zrodził w umyśle, że przebiegnę maraton i wystartuję w Ultrakotlinie, czyli w imprezie dla biegaczy na dystansie stu osiemdziesięciu kilometrów z limitem czterdzieści dwie godziny. A myślę, że to nie jest jeszcze koniec moich wyzwań, bo mam jeszcze wyzwania, które jest jeszcze, jeszcze bardziej, można powiedzieć, nieosiągalne. W tym roku go nikt nie ukończył. No i tu widzicie sami, podążając tą drogą, idziecie drogą, gdzie powinniście z czasem słuchać własnego umysłu. To jest droga na miesiące, na lata. To nie jest nic na przyspieszanie, że ktoś tam pisze, dlatego nie wstawiam postów, że w licytowaniu się kto ile wytrzyma. Ja też bym dał radę wytrzymać czterdzieści dni na, na wodzie. Myślę, że zrobiłbym to bez problemu, ale to nie jest sztuką. Sztuką chodzi, żeby przyzwyczaić organizm do tego, żeby się sam uczył, żeby nie słabł. Żeby... To musi być tak, że jeżeli robimy posty, to w dniu niejedzenia musimy mieć super wydolność, która może być gorsza w dniu jedzenia i to potem się zmienia. Ja na przykład prawie po roku przestałem, prawie po rok temu przestałem pić kawę, potem przestałem, można powiedzieć, jeść mięso i wędliny, choć czasem może gdzieś się wydarzy w jakimś bograczu czy w czymś, to nie, nie wyciągam tego. No, u mnie, tak już wam powiedziałem, z owocami, z warzywami, no nie wiem czemu organizm tego nie potrzebuje. Zdarza się, że zjem jakiś, można powiedzieć, bo lubię winogrona, ale tego jest bardzo mało. I tutaj to, co mnie zaszokowało, to, to dwie rzeczy. Ja całe życie piłem bardzo dużo kawy. Uwielbiam do dzisiaj kawę w moim umyśle i kawy się po prostu nie napiję. Odciął mi umysł impuls. Drugą rzecz, która cieszy mnie, która też mnie zadziwiła, ja całe życie byłem łasuchem. Potrafiłem zjeść dużo słodyczy, lubiłem słodycze i już od paru miesięcy nie tknę się słodyczy, bo znowu tak do kawy nie ma do tego w ogóle impulsu. To są dwie rzeczy, kawa i słodycze, od których mnie umysł w ogóle odciął, bo musicie pamiętać o tym, że Umysł zmienia się, możecie sami się zmienić. Takim właśnie też przykładem zmian jest nasza koleżanka z grupy Katarzyna Horgun, która nie wierzyła w siebie, nie wierzyła w to, że może chodzić po górach, że może się zmieniać, że może się budować, no bo będąc osobą bardzo szczupłą, ważąc te trochę ponad pięćdziesiąt kilo, wydaje nam się, że, że jesteśmy, można powiedzieć, super, bo jesteśmy sprawni. To życie zweryfikowało, dzisiaj się buduje, dzisiaj chcę robić te najgorsze imprezy górskie, chcę z- zmienić swoje życie, bo to zmienić tak Waldemar Kosmaty czy inni, sami możecie go zmienić. Tą drogą nie pójdzie nikt za was, nikt za was nic nie zrobi. To nie jest tak, że ja choruję na stawy i chcę być, pójdę w posty i myślę, że dwa, trzy, cztery miesiące już jest pięknie. Ja czekałem, żeby góra mi cała ruszyła, czekałem na to ponad dwa lata. Bo dół poszedł bardzo szybko, płuca, płuca można powiedzieć również, choć jeszcze nie do końca, ale cała góra musiałem czekać. Teraz to wszystko idzie i teraz mam możliwości manewrowania między pokarmami, bo widzę, co się dzieje. Dzisiaj przygotowuję się mimo moich ograniczeń, ćwiczę, można powiedzieć, na poziomie profesjonalnym, nie przesadzając, bez siłowni. Okazało się, że drugi Total Crunch, można powiedzieć, nie wytrzymał. Muszę przełożyć to, bo niestety nie wiem czemu pęka, pęk, łamią się, można powiedzieć, te części. No ale ja też trenuję, można powiedzieć, jak intensywnie, jak dziki. Kiedyś wam to zademonstruję. Dzisiaj dla mnie trening półgodzinny, godzinny to nie jest żaden wysiłek. Dzisiaj dla mnie chodzenie w góry, chodzenie bardzo szybko pod górę, to jest, nie jest żaden wysiłek. I to, co obiecałem wam, to, co myślę, że pod koniec przyszłego roku wam zdradzę, chcę zobaczyć, jak można pójść z wiekiem biologicznym w dół. Czy osoba, która była w zaawansowanym stanie Z Z S K, mając pięćdziesiąt pięć lat w przyszłym roku, czy w późniejszych, czy może dorównać tym najlepszym z najlepszych, jeżeli chodzi o ludzi, którzy startują w górach i już nie tylko, bo już tak jak powiedziałem, planuję maraton, planuję w maju dwudziestoczterogodzinną imprezę e, chodzącą nad morzem, żeby się sprawdzić, bo wydolnościowo jestem w świecie, którego po prostu nie rozumiem. Dużo ludzi, którzy mnie nie, nie zna, tego nie rozumieją, bo będąc pochylony, chodząc jak kaczka, ciągnąc całe ciało za sobą, myśląc o tym, co będzie, co jeszcze może być gorzej, co zaatakuje choroba, po prostu żyłem w świecie, w którym rzeczywiście można się nabawić depresji. Żyłem też w ciągłym stresie przez, ze względu na sprawy, z którymi się zajmuję. A dzisiaj dzięki postom, dzięki autofagii jestem zupełnie w innym świecie. Inaczej wszystko znoszę. Dzisiaj myślę, jak, co jeszcze można osiągnąć. Bo musicie pamiętać o tym, że to nie jest proste. To wymaga wytrzymałości, wytrwałości Ale jeżeli sobie ustawicie cel, który się będzie zmieniał, to do tego celu będziecie powoli, powoli zmierzać. To musicie potraktować między innymi jak grę, jak zabawę. Że cały czas się rozwijacie, cały czas się zmieniacie i broń Boże nie zmuszacie umysłu do żadnych innych ograniczeń. Że tego nie mogę, na początku tego nie mogę, no bo to jest złe, to jest niedobre, to jest szkodliwe. Nie możecie tego robić, bo go zamęczycie. Umysł musi sam dojść do wniosków, co mu służy, a co nie. U mnie czasem zdarza się, jak widzicie na imprezach Coca-Cola, choć wiem, że jest niezdrowa, ale jeżeli chcę się tego napić, napiję się. Nie mogę, nie mogłem go zamknąć w stereotypie, że ja będę się tylko zdrowo odżywiał. Że tego nie mogę, chleba nie mogę, coli się nie napiję, piwa bezalkoholowego się nie napiję, alkoholu nie piję, bo to by mnie w taki sposób ograniczało. To ma być pełna swoboda, pełne iście przez życie do przodu, bo zobaczycie, fascynujący jest świat, kiedy wasz umysł się zmienia. Ja go zmieniłem na tych ekstremalnych imprezach górskich nie jedząc. On przeszedł w inny wymiar, on teraz przyszedł, sam się uczy, sam się, sam wie, jak się budować, sam odrzuca produkty i robię coraz, teraz coś, czego w życiu bym nie przypuszczał, że to można robić, że takie coś jest możliwe. Zobaczymy, czy się zbuduje, choć już można powiedzieć, zmieniają się mięś uda, zmieniają się pośladki, zmienia się brzuch, zmieniają się barki, co będziecie mogli sami zobaczyć. Pokazałem wam, jak ile mam ograniczenia w barkach, w rękach, bo pamiętajcie, że te barki mam trochę obniżone i całkowicie zniszczone były. Ja miałem całkowicie również zrośnięty kręgosłup piersiowy, po prostu z oddychaniem pod górę to była masakra, bo się dusiłem. Dzisiaj już jest o niebo lepiej, można powiedzieć, dzisiaj jest o tyle lepiej, że mogę bardzo szybko poruszać się pod górę. Już powoli, tak jak widzieliście, mogę biegać, mogę zbiegać, więc jeszcze te imprezy, można powiedzieć, przede mną. Jeżeli to mi puści i będę mógł pływać, to pomyślę jeszcze o, jest o triatlonie czy jakimś Ironmanie, bo nie wierzcie w to, że PESEL ogranicza nas. Ogranicza nas tylko nasz własny umysł, jeżeli zakodujemy mu, że już wiek, że już się nie da, chorobie się poddajemy, no bo tak po prostu myśli większość ludzi. Ludzie dzisiaj liczą na lekarzy, liczą na lekarstwa, wiemy, jakie są skutki uboczne, bo nie chcą nic po prostu dać z siebie. Widzicie, to wam pokazuję na moim przykładzie, że z bardzo zaawansowanego stanu, gdzie nie powinienem robić rzeczy, które robię, idzie wyjść. Ale to jest upór, determinacja. Oprócz tego, że zajmuję się jeszcze prawem, bo prawo jest dla mnie dziecinnie proste, z każdej dziedziny, ale to jest taki temat poboczny, bo pamięć po prostu tak rośnie fenomenalnie dzięki postom, że sam nie wiem, gdzie jest ta granica, więc życzę Wam, tym co obchodzą, wesołych i miłych świąt i pamiętajcie, nie wszystko, co możecie zrobić, musicie zrobić sami. Nie, nie, nie wprowadzajcie się w żadną dietę określoną, nie słuchajcie innych porad, jeżeli chodzi o sposoby jedzenia, musicie sami dojść. To, co dzisiaj było pytanie, musicie obserwować, co Wam służy i drugie, czy Wam jest postęp, jeżeli chodzi o chorobę i czy jest postęp z wydolnością. Czy jak ćwiczycie, czy widzicie ten postęp, bo ten postęp bardzo łatwo zauważyć. Ja, można powiedzieć, jeżeli monitorujecie tętno, obojętnie czy ktoś uważa, czy zegarki są szkodliwe, czy nie, tętno można monitorować i na tej podstawie wyciągamy wnioski, bo organizm, który się regeneruje, który dobrze znosi posty, to wydolność nam rośnie, wytrzymałość nam rośnie i tętno przy tym samym wysiłku nam spada. Wtedy wiemy, bo jeżeli robicie posty i czujecie się coraz słabsi, jesteście słabsi, to coś robicie źle. To brakuje wam pokarmu, który, można powiedzieć, was buduje, który was wzmacnia. Dziękuję.